No, mamy tutaj przykład dziwnego tuningu. Tak, ten pasek nie do końca nawet tu pasuje, nie leży i widzicie, tutaj przerwa. Tutaj też. No, zrobimy to porządnie, zupełnie na innych podzespołach, także listwa LED zostanie. Co do kloszy, no to ten jest pęknięty na pewno. Pożółknięte, matowe, pęknięte. Lampa jest skrętna. Jest tutaj mechanizm skrętu. Tutaj jest silniczek poziomowania góra-dół, a tutaj jest silniczek lewo-prawo. No i lustro soczewki jest wypalone. I teraz kwestia, czy będziemy robić regenerację, czy będziemy montować projektory biledowe.